Siemanko. Ruszamy na małą wyprawę. W planach mamy zrobienie około czterystu kilometrów. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jadę ja. Jedzie ze mną Karola. Liczniki wyzerowane. Póki co suniemy do Afryki. A dalej to zobaczycie. Także co? Na razie bez zbędnego gadania. Lecimy i widzimy się na trasie.
Got a lot of choices, I got a lot of ways that I can go. I hear a lot of voices, they have a lot to say, but I don't know. I've been here before, yeah, I do recognize the tiling of this marble floor, and I don't need my eyes to see what lies behind that wooden door.
Wystartowaliśmy z Dekersa, z siedziby Dekersa. <laughs> Lecimy póki co nasz pierwszy przystanek, a nasz pierwszy przystanek będzie w Afryce. <laughs> Także nawet w, nawet w tej w Europie możecie, możecie poczuć się jak w Afryce. Przejechaliśmy na ten moment jakieś dziesięć kilometrów, mniej więcej. A przed nami dzisiaj jeszcze w okolicach dziewięćdziesięciu. Zobaczymy. Pogoda jest bardzo ładna. Ma się w sumie taka utrzymać przez cały nasz wyjazd. W niedzielę może być nawet sporo cieplej, także zobaczymy, jak będzie. Jedziemy na naszych standardowych maszynach. Dwa Huntery, obładowane sakwami, pełne ekwipunku. Jest spoko. Słoneczko świeci, a my lecimy dalej. Dotarliśmy w nasze pierwsze miejsce, czyli pod znak z Afryką. A z Afryki właśnie przejechaliśmy. <laughs> Jechaliśmy sobie kawałek po szutrze, trochę po piachu. A pomimo całkiem niezłej opony z tyłu e, i tak jak się pojawia piasek, to idzie się trochę zakopać, bo rower zaczyna trochę siadać, jak jest większy ciężar z tyłu, ale jest spoko. Pierwszy przystanek zaliczony pod postacią znaku z Afryką. Lecimy dalej. Teraz kierujemy się na zalew w Cieszanowicach i na zaporę.
Things will turn out okay. Everything lately, I'm feeling so familiar. I'm coming on greatly. This feeling like a million. I've been here before, yeah, I do recognize the Of this marble floor, and I don't need my eyes to see what lies behind that wooden door. Ooh, a little deja vu, I'm gonna get it right. Ooh, a little time with you, and I can see light. Ooh, a little deja vu.
Z rzeczy, których się człowiek kompletnie nie spodziewa, to stan infrastruktury. <laughs> Mieliśmy jechać na Cieszanowice, ale wychodzi na to, że z Cieszanowic nic nie będzie, bo utknęliśmy przy Pilicy, gdyż okazało się, że kładka, która myślałem, że będzie szersza i przez którą będziemy mogli się przedostać, ma tak naprawdę pięćdziesiąt centymetrów szerokości. Max chyba. No niestety nasze rowery mają dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości, także nie ma opcji, żebyśmy się zmieścili. Poniżej jest mały ciek wodny, ale to się okazuje, że to jest raptem odnoga Pilicy. I dobrze, że wy-, dobrze, że wyszła starsza pani, która nam powiedziała, że następny most, czyli Małpi Most, który jest tutaj, jest tej samej szerokości tak naprawdę co ta kładka.
Uratowana starsza pani. I się buja.
No to, że się buja, to jest akurat najmniejszy problem, bo jakoś by tam przebrnął. W każdym razie, no, trajkami się tutaj nie zmieścimy i teraz musimy jechać sobie na Przedburz, żeby się przedostać gdzieś tam dalej na teren, na który chcieliśmy. Aczkolwiek, no, nie zmienia to faktu, że będziemy musieli sobie odpuścić Cieszanowice, bo zwyczajnie się nie wyrobimy w czasie ze wszystkim, z całą resztą trasy. Mostek, przez który zostaliśmy pokonani. No nie można powiedzieć, uroczy to on jest. Jak i całe otoczenie tutaj. Co nie zmienia faktu, że no desek można było użyć dwadzieścia centymetrów szerszych, bo mniej więcej tyle nam brakło. Smutne. Bardzo smutne. No a to jest drugie miejsce. No i tak, już tu mielibyśmy problem, żeby się podczołgać. Gdzie to wszystko naprawdę galancie się buja. <laughs> No faktycznie miał ktoś fantazję, tworząc to. Tak, także no dobrze, żeśmy się nie pokusili o to, żeby jechać dalej, bo tak czy siak dotarlibyśmy w to miejsce i nic by z tego nie było. Znaczy, może gdyby trajka miała metr prześwitu, <laughs> to by się udało. Co? Może gdyby rowery miały metr prześwitu, to by się udało, no ale z racji tego, że nie mają, no to niestety. Wygląda tak, jak wygląda. Sam mostek jest fancy. <laughs> Konstrukcja niezwykle stabilna. Także, no cóż, fajnie było zobaczyć to miejsce.
Huhu. No tak. Faktycznie, buja się to wszystko zarąbiście. Więc e, nawet gdyby to było szerokie na tyle, na ile być powinno, czyli dziewięćdziesiąt centymetrów trajki, to powiem szczerze, że przez to bujanie za cholerę byśmy tego, tych rowerów nie przeprawili. Także tak. Zdecydowanie potrzeba większego mostu na Pilicy. Jakiejkolwiek przeprawy. Albo metru prześwitu pod trajką. Jaka ładna asfaltowa droga. Kto by pomyślał, że tak proste rzeczy mogą człowieka ucieszyć. Po tym jak przez, no w sumie chyba z godzinę czasu walczy z, prowadzi nierówną walkę z piaszczystymi, ukorzenionymi drogami. To nawet taki asfalcik może cieszyć. Bleh. Szkoda tylko, że stare diesle strasznie smrodzą. Strasznie wali. <laughs> W każdym razie wróciliśmy już na tor. Tak jak mówiłem, teraz kierujemy się na Przedborz. W Przedborzu chcemy się przeprawić przez Pilicę. No cóż, e, trzydzieści cztery kilometry mamy przejechane. Co?
Zatrzymaj się.
Mamy przejechane trzydzieści cztery kilometry. Było ciężko. Trochę szkoda tego zmarnowanego czasu, który poświęciliśmy na to, żeby dojechać w tamto miejsce i się z niego wydostać, pomimo tego, że nic więcej to nie przyniosło. No ale cóż.
Polecamy Małpi Mostek.
Ale bywa. Sam Małpi Mostek jest naprawdę popierdzieloną konstrukcją i to mocno.
Dla fanatyków mocnych wrażeń.
Prawda jest taka, że zwykły rower bałbym się przez to przeprowadzić, a co dopiero taki. Tutaj tak naprawdę mógłby wam rozwiązać wszelkie problemy podróżowania większą ekipą. Bo w sumie gdyby jechać w trzy osoby albo cztery, to można po prostu wziąć rowery, przenieść je przez, na drugą stronę przez wodę. Bo w trzy, cztery osoby już byłoby to wykonalne i dużo prostsze. Bo akurat tam Pilica, z tego co widziałem, no to myślę, że tak do kolan to maks by sięgała. No to przeniesienie roweru wchodziłoby w grę. No podróżując samemu czy we dwójkę, no to już jest kwestia tego, we dwójkę no to jest kwestia tego, jak mocni jesteście. Czy uda wam się podnieść rower i przenieść go przez dwadzieścia metrów, bo mniej więcej tyle tam było do pokonania, czy nie bardzo. Podróżując samemu, no to macie wszystkie problemy, bo no nie ma wam kto pomóc, nie macie tej ręki, która może wam pomóc. I też co trzeba mieć niestety na względzie. Cóż, takie uroki podróżowania. Szczególnie jak trasę planuje się trochę od łebka. <laughs> Ale nie ma tego złego.
Jedziemy. Anulowaliśmy sobie Cieszanic-, Cieszanowice. Najwyżej wybierzemy się tam jakimś innym razem. Kierujemy się teraz na jakieś ruiny zamku, a potem w stronę Radziny. Pogoda ładna, nieco już jesiennie, ale cały czas jest słonko, jest ciepło, także się nie zrażamy. Lecimy dalej, nie tracimy więcej czasu.
A little time with you and I can see a light. Things will turn out okay. I'm coming up slowly. This feeling that I have now, almost a bit holy. Notion that I will make it, make it out somehow.
Dotarliśmy do Przedborza. W zasadzie przez niego głównie przejeżdżamy. I jak zwracać na siebie uwagę? No, można mieć auto za pół bańki. Aczkolwiek obawiam się, że auto za pół bańki aż tak uwagi nie zwraca, bo tego nie widać. Ale można mieć na przykład Lamborghini, albo Ferrari, albo jakiegoś innego supercara, albo można mieć trajkę. I myślę, z naszego doświadczenia zjeżdżenia po różnych kawałkach Polski, że niejednokrotnie ta trajka chyba bardziej przyciąga uwagę nawet niż te superkary. Bo jednak do superkarów każdy się w jakiś sposób przyzwyczaił, a to trajka jest jednak czymś takim trochę zupełnie innym. Skończyła nam się pierwsza bateria u Karoli w rowerze. Prawdopodobnie jest to głównie wynik tego, że no jazda po piasku dała się mocno we znaki. To brodzenie w głębokim piasku, wykopywanie tego roweru, no to jednak zużywa energię. Tym bardziej takie ciągłe jeżdżenie góra-dół, góra-dół. Bo właśnie takie były te kawałki. Teraz suniemy głównie po asfalcie. No już jakieś dobre piętnaście kilometrów chyba. Coś takiego. Zostało nam do przejechania w tym momencie no niecałe pięćdziesiąt kilometrów, w okolicach czterystu kilometrów chyba. To jest całkiem spoko. No najgorsze co, to teraz tak naprawdę, że jedziemy drogą wojewódzką. Niby jest fajnie, bo jest asfalt, aczkolwiek wiadomo, no niesie to za sobą to, że dużo więcej samochodów jedzie. Wolałbym jechać gdzieś bardziej bokami, no ale póki co raz, że nie mamy możliwości, a dwa, że <laughs> to jeżdżenie bokami też się czasami daje we znaki. No bo mogą się zdarzyć właśnie takie przygody, jak mieliśmy, że Trasa się kończy. Natura dzisiaj nie współgra z nami. <laughs> Kolejne miejsce na naszej trasie, z którego musimy zrezygnować, bo po dojechaniu dosłownie półtora kilometra przed miejscem docelowym okazało się, że jest rozlewisko. Rozlewisko, którego <laughs> nawet nie podjęliśmy próby e, przekraczania, bo było widać, że no raczej będzie dość głębokie. Ale nawet jeśli, to <laughs> nie mam ochoty już bawić się w tego typu rzeczy. Na ten moment mamy przejechane sześćdziesiąt kilometrów. Do końca zostało nam trzydzieści, czyli będziemy pod dziewięćdziesiąt kilometrów tak naprawdę, a nawet przekroczymy dziewięćdziesiąt. A w sumie, a w sumie nie dojechaliśmy tak naprawdę nigdzie póki co. Jeśli chodzi o miejsca, które miałem pozaznaczane na mapę, no może z Afryką. Afryka się chociaż udała. Także udało nam się pokonać kontynent, nie udało nam się pokonać ani Pilicy, ani jakiegoś małego rozlewiska. No cóż, bywa. Zostało nam jeszcze parę godzin słońca. Myślę, że tak z trzy godziny, trzy i pół godziny słońca jeszcze mamy. Także nie jest źle. Wrzesień jest spoko, jeśli chodzi o podróżowanie. Po dość mocnym podjeździe pod Bąkową Górę wjeżdżamy w pomnik przyrody Alei Drzew. A towarzyszy nam całkiem ładny widoczek. Szkoda, że dla rowerów był to dość ciężki podjazd, ale widoczek mimo wszystko jest ładny. Prawda, Maruda? <laughs> Także mkniemy pomnikiem przyrody, zobaczymy, co to za ładne drzewka. A, wierzby! No nie powiem, wierzby też wyglądają miło. Tym bardziej jak są takie jak tu. Ciekawe, po ile lat mają w sumie. Wierzba, żeby tak wyglądać, to myślę, że już tak pod stówę to chyba musi mieć. Co prawda to jest niby szybko rosnące drzewo, więc może trochę mniej. Aczkolwiek niektóre pnie są takie naprawdę solidnej grubości. Ale trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę uroczo. Także bardzo fajna aleja drzew. W ramach małej rekompensaty mały postój pod wiatrakiem. Bo ktoś nigdy nie był pod wiatrakiem. <laughs>
Slowly, this feeling that I have now, almost a bit holy, an ocean I will make it, make it out somehow. A little deja vu, I'm gonna get it right. A little time with you and I can see a light. A little deja vu, I'm gonna get it right. A little time with you and I can see a light. Things will turn out alright this time, I know.